Pamiętam, mamo, mówiłaś: synu, zmień się. Ja śmiałem się w twarz, nie brałem pięści i miecze. Betonowa dżungla, kumple, adrenaliny smak. Myślałem, że siłą zdobędę cały świat. Trzaskanie drzwiami, krzyk, co w gardle zamarł. Twoje łzy ciche w nocy, gdy wracałem znów z meczu, z bójki, poobijany, głuchy na twój ból. Nie słuchałem modlitw, rad, przestróg co dnia. Byłem królem trybuny, ślepym na twój strach. Zamiast ciepła domu zimny stadion, bruk. Zamiast twojej troski fałszywy honor, grób. Życie na krawędzi, głupi, pusty gniew. Nie widziałem wtedy, jak przelewasz za mnie krew.
Mamo, przepraszam za łzy, za noce bez snu. Dopiero teraz widzę, jak chronił mnie twój Bóg. Pustka w sercu krwawi, czas nie leczy ran. Piszę ten list do nieba, twój nawrócony drań. Chciałbym cofnąć zegar, uklęknąć u twych stóp, ale ziemia zimna milczy, pusty grób.
Aż przyszło dno, mamo, ciemność, strach i ból. Konsekwencje czynów, pusty życia trud. Wtedy gdzieś w upadku znalazłem światła znak. Może to twoja wiara dała siłę wstać. Ktoś podał mi rękę, ktoś powiedział: wierz. Zacząłem słuchać serca, a nie nienawiści bestii. Trudna była droga, walka dzień po dniu, by zrzucić starą skórę, narodzić się na nów. Zrozumiałem wreszcie, co znaczy miłość, dom. To, co odrzucałem, stało się jak schron. Teraz klęczę w ciszy tam, gdzie ty już śpisz, i wiem, że twoje modlitwy Bóg usłyszeć raczył.
Mamo, przepraszam za łzy, za noce bez snu. Dopiero teraz widzę, jak chronił mnie twój Bóg. Pustka w sercu krwawi, czas nie leczy ran. Piszę ten list do nieba, twój nawrócony drań. Chciałbym cofnąć zegar, uklęknąć u twych stóp, ale ziemia zimna milczy, pusty grób.
Mamo, przepraszam za łzy, za noce bez snu. Dopiero teraz widzę, jak chronił mnie twój Bóg. Pustka w sercu krwawi, czas nie leczy ran. Piszę ten list do nieba, twój nawrócony drań. Chciałbym cofnąć zegar, uklęknąć u twych stóp, ale ziemia zimna milczy, pusty grób.
Czy słyszysz mnie tam, mamo, gdzieś wśród gwiazd? Czy możesz mi wybaczyć ten stracony czas? Byłaś moim aniołem, ja byłem ślepy, tak. Dziś wiarą próbuję spłacić tamten długi strach. Proszę Boga o litość, o spotkanie znów, by móc ci powiedzieć proste: kocham cię bez słów.
Żyję inaczej, mamo, staram się, jak umiem. Pomagam tym, co błądzą, bo ich gniew rozumiem. Czytam twoją Biblię zniszczoną, pełną notatek i czuję twoją obecność, choć minęło parę latek. Brakuje mi rozmowy, twoich ciepłych rąk, ale wierzę mocno, że przednie się nasz krąg, że kiedyś tam na górze spojrzymy sobie w twarz i powiesz: synu, dobrze, że wróciłeś na czas.
Mamo, dziękuję za łzy, za modlitwy bez snu. Wiem, że jesteś blisko, w ramionach mego Boga. Pustka w sercu mniejsza, choć wciąż są blizny, rany. Piszę ten list do nieba, twój syn odzyskany. Nie cofnę już zegara, przyjmę, co los dał, i z wiarą czekam chwili, gdy spotkamy się tam. Do zobaczenia, mamo. Twój syn.